Matuchno, to co robi w ostatnich meczach Lech Poznań, to się serio w głowie nie mieści. Jeśli ktoś z was ogląda moje filmy na temat meczów Kolejorza, a nie ogląda samych meczów Lecha Poznań, no to robi potężny błąd, bo tak ofensywnie i bezkompromisowo grającego zespołu w Ekstraklasie nie widziałem już dawno. I niby mówi się, że prawdziwą weryfikacją dla zespołu Lecha Poznań będzie mecz z Legią Warszawa po przerwie na kadrę, natomiast według mnie takie gadanie jest guzik prawdą. Bo Lech gra... Można przeklinać? Nie no, nie będę przeklinał. Bo Lech gra fantastycznie i jeden mecz z Legią Warszawa tego nie zmieni. Niedawno do Poznania przecież przyjechała Wisła Kraków, skończyło się piątką. Pogoń Szczecin niedawno też grając w przewadze na stadionie Kolejorza, prowadząc 1-0, nie zdołała dowieść tego wyniku do końca meczu. Lechia bodajże też przyjechała do Poznania z pozycji lidera lub wicelidera. I też wróciła do Gdańska z dwójką. Nawet ten przegrany w ostatniej kolejce mecz z Jagiellonią 0-1 był w wykonaniu Lecha Poznań naprawdę bardzo dobry, jeśli chodzi o stwarzanie akcji bramkowych. A dzisiaj u siebie 4-0 z wiceliderem, który do tego spotkania nie przegrał ani jednego ligowego meczu w tym sezonie. I szczerze powiedziawszy, przez jakieś 90% czasu tego spotkania Lech przeważał. Dzisiaj 4-0, ale tych bramek mogło być spokojnie znacznie więcej. Najlepszym piłkarzem tego spotkania bezdyskusyjnie został Jakub Kamiński, który brał dzisiaj bezpośredni udział w trzech bramkach dla Kolejorza. Dwa z nich strzelił, a przy golu na 4-0 sprowokował Lewkota do popełnienia błędu, dzięki któremu Ishak wyszedł sam na sam z bramkarzem. Ishak zresztą też zagrał świetnie. Bramkę na 1-0 strzelił dzisiaj Amaral już w drugiej minucie tego meczu, po świetnej wrzutce Rebocho. Rebocho, który po raz kolejny w tym sezonie zresztą pokazał, że jest po prostu kozakiem. Co tu dużo mówić. Dobre zawody rozegrał wcześniej wspomniany przeze mnie Amaral. Fantastycznie wykończył tą akcję na 1-0. Takim fajnym wolejem z półobrotu. Karlström mi się dzisiaj bardzo podobał. Był dzisiaj bardzo pewny w środku pola, zresztą odnotowałem kilka jego dobrych kiwek w ogóle z innymi pomocnikami Śląska Wrocław. Zauważyłem u niego umiejętność łatwego wyminięcia rywala i przyspieszenie, co w sumie powinno być oznaką każdego dobrego środkowego pomocnika, a mimo wszystko całkiem rzadko się zdarza, żebyśmy takich piłkarzy widywali. I żeby tak żadnego z piłkarzy Lecha po tym spotkaniu nie pominąć w chwaleniu, no to powiem, że praktycznie cały zespół Kolejorza zagrał dzisiaj dobrze, albo bardzo dobrze. Przy okazji szybko wypracowana przewaga bramkowa sprawiła, że Maciej Skorża mógł zmienić trzon ofensywny drużyny w drugiej połowie. No i co tu dużo mówić, Lech gra po prostu świetnie i jeśli ktoś z was nie ogląda meczów Kolejorza w tym sezonie, no to serio polecam, nawet tym osobom, które mu nie kibicują, bo stworzyła się tam paczka zawodników, która aktualnie, w tym momencie, nie wiem jak będzie w przyszłości, wygląda tak, jakby grała ze sobą od urodzenia. I naprawdę przyjemnie się na to patrzy, więc polecam.
Zapraszam i polecam. Piotr Fronczewski.
A Śląsk Wrocław nie zdążył w tym spotkaniu pokazać zbyt wiele pozytywnego. Przede wszystkim bardzo źle weszli w ten mecz, tracąc bramkę już w drugiej minucie, co umówmy się przy wyjazdach do Poznania jest Na dłuższą metę niewybaczalne. Ale w mojej ocenie kluczowym momentem dla niepowodzenia Śląska Wrocław w tym meczu była strata drugiej bramki. Błąd Mączyńskiego przy rzucie rożnym oraz inny, jeszcze gorszy błąd ustawienia Śląska Wrocław w defensywie. Te dwie składowe sprawiły, że Jakub Kamiński po przejęciu piłki wybiegł sam na sam ze Szromnikiem już praktycznie na połowie boiska. Więc był to naprawdę bardzo słaby występ praktycznie całego zespołu wrocławian. Ale co najgorsze, Śląsk notował w przeszłości jeszcze w tym sezonie bardzo podobne mecze. A na pewno jeden, który od razu mi przyszedł na myśl, jak oglądałem ten dzisiejszy z Lechem Poznań, bo mam wrażenie, że Śląsk bardzo podobnie zagrał w tym rewanżowym meczu z Hapoelem Beer Szewa w eliminacjach do UEFA Ligi Konferencji Europy. Wówczas też bardzo szybko stracili dwie bramki, które ustawiły praktycznie spotkanie, oraz bardzo mocno pomylił się Lewkot. Jeśli oglądaliście tamto spotkanie, to na pewno to pamiętacie. Na pewno Śląsk miał dzisiaj kilka przebłysków, na pewno ten strzał Picha z pierwszej połowy był jednym z nich. W końcówce też wrocławianie oddali dzisiaj trochę więcej strzałów niż wcześniej, ale tak czy siak ostatecznie patrząc na to spotkanie, ten dzisiejszy wynik nie jest żadnym przypadkiem i on jest w pełni zasłużony. Po tym spotkaniu Lech Poznań spędzi przerwę reprezentacyjną na fotelu lidera, mając na koncie 21 punktów, a Śląsk po tym spotkaniu utrzymuje się na pozycji wicelidera z 17 punktami. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj i naprawdę zapraszam do oglądania meczów Ekstraklasy, bo w tej kolejce, jeśli ktoś nie oglądał żadnego meczu, to niech serio żałuje. Dzisiaj Cracovia ze Stalą Mielec 6 goli w meczu, omówiłem to spotkanie. Nawet mecz Radomiaka z Bruk-Betem był niezły. Wczoraj może nieco słabiej, ale tak naprawdę patrząc jeszcze na to, jakie mamy przed sobą mecze, no to zapraszam do oglądania, serio. Przy okazji zapraszam na Facebooka Tradaj, Instagrama Tradaj, kartę społeczność na kanale Tradaj i zapraszam was do posiadania uśmiechu po prostu.